Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona, czekajcie, Pozytywnie. Lecimy z kolejną wiadomością, jak zwykle. Po kąpieli wszyscy już dzieciaki, ja, także możemy teraz zaczynać sobie bla bla bla, poogarniane wszystko. O. I wiecie co, no i po prostu tak. I co? I migdały mnie znowu bolą, znowu się zaczyna akcja, pewnie chorowanie, przeziębienie, ale spoko, jakoś się nie dam. Także lecimy. Czy jeszcze się spotkamy? Lecimy z taką talią kart. Pomyślcie sobie tę osobę, a ja Wam się postaram jak najszybciej, słuchajcie, odpowiedzieć, czy jeszcze się spotkamy. Do góry nogami, zobaczcie, jest drugi raz już. Wiecie co, jest mieszana energia u Was, to jakbyście rozstaliście, albo coś było w zawieszeniu bardzo długo i to zostało zakończone. Tak. Czy jeszcze się spotkacie? Także tak, kochani, czy się jeszcze spotkacie? Myślę, że spotkacie się, ale to wpadniecie na siebie, słuchajcie, przypadkiem, tak? To będzie takie, jesteście na razie na siebie źli, bo się rozstaliście, tak, skłóceni jesteście. I to będzie takie, wiecie, przypadkowe wpadnięcie na siebie. Będziecie ze swoimi partnerami, szli sami, z przyjaciółmi, brzdęk, takie wiecie, będziecie, przeznaczenie będzie takie bum, wpadniecie na siebie przypadkiem. No i będziecie na to musieli uważać, bo jeżeli będziecie na siebie zdenerwowani, słuchajcie, tak, to żebyście wiecie, co z tego będzie, słuchajcie. No mi się wydaje, że będzie coś z tego, ale to, to zależy teraz od Was, bo to jest naprawdę pokiśkana sytuacja. Spotkać się na pewno spotkacie. Tak gdzieś stawiam na miesiąc, dwa. Taki czas ogólnie się określa, góra do roku. Tak, niektórzy do tygodnia, do dwóch. I to będzie tak jak przy znajomych, tak? Takie wiecie, znajomi to za, zaangażują lub wpadniecie przypadkiem, tak jak powiedziałam, na siebie, tak. Ale nie będzie kolorowo, bo jesteście poranieni mocno, tak. I po prostu, no, czekajcie, widać? Szalik sobie założyłam, moje gardło boli. I tak jak powiedziałam, no nie będzie coś takiej, wiecie, kokosów, czego byście tam chcieli, tak? Czy na przykład kokos się przytulicie, czy coś, o, fajnie, że cię widzę, nie. Będziecie do siebie z dys- dużym dystansem, słuchajcie, po prostu wchodzili w to znajomość i tak dalej i z dużym chłodem, z dystansem, tak jak robicie. Czy będziecie zadowoleni? No, myślę, że o tę osobę, co o tej osobie myślicie, o to sobie pytacie, raczej nie, bo ta osoba już zaczyna nowy rozdział, słuchajcie, w swoim życiu lub zaczęła, lub planuje zacząć. I tak na początku na pewno będzie jej nie będzie ciężko jej, bo ona o was zapomina, jak się, wiecie, przez omyłkę wejdziecie sobie w drogę, no to sobie przypomnicie, tak, no to, to, to jaka to jest polityka. Będzie takiej przykro, będzie zła, nie będzie wiedziała, co z tej sytuacji zrobić, tak, takie rozchwianie emocjonalne u tej osoby będzie. Ale powiem Wam szczerze, że To jej przejdzie, tak? To będzie takie, wiecie, takie okres taki będzie miała chwilowy, nie? Będzie tak zło, bo ta złość, dużo złości, tej żalu do Was, bólu, smutku przemawia, bo się poraniliście. No, nie byliście po prostu na siebie gotowi i stąd to będzie bulwers. Ale nie będziecie uciekać przed sobą, mam nadzieję. Oczywiście, bo tu tego nie widzę. Tylko stawicie problemom czoła. Także życzę Wam powodzenia i trzymam za kciuki. Cześć!